Pod przewodnictwem Rzymu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym papież Jan Paweł drugi zgromadził we włoskim Asyżu liderów największych religii świata, aby modlić się o pokój. Przybyli tam czciciele węża, ognia, zwierząt, spirytyści, buddyści, muzułmanie, hindusi, szamani z Ameryki Północnej. Ze zdumieniem przyglądałem się temu, jak podchodzili do mikrofonu, aby się modlić. Papież powiedział, że oni wszyscy modlili się do tego samego Boga, a ich modlitwy wytwarzały duchową energię, która miała przynieść nową atmosferę pokoju. Jan Paweł drugi pozwolił swojemu przyjacielowi Dalajlamie, aby ten postawił Buddę na ołtarzu w kościele świętego Piotra w Asyżu i aby wraz z mnichami, wyznawcami Buddy, urządzili na jego cześć ceremonię, podczas gdy Watykan bił w dzwony na zewnątrz. Przepowiedziana w proroctwach światowa religia jest w trakcie formowania się bezpośrednio na naszych oczach, a Watykan jest jej główną siedzibą. Jeśli wszyscy mężczyźni oraz kobiety, bez względu na to, jakie różnice są między nimi, trzymają się prawdy z szacunkiem wobec wyjątkowej godności każdej ludzkiej istoty, nowy porządek światowy, cywilizacja miłości może być osiągnięty. Niech Bóg prowadzi nas i błogosławi, usiłując iść wspólnie, ramię w ramię i budując wspólnie świat pokoju. Federalne organizacje, włącznie z Organizacją Narodów Zjednoczonych, dążą do rozwoju jednej światowej organizacji religijnej. Dziś, w pięćdziesiątą piątą rocznicę O N Z, Wendy Griffith ze stacji C B N próbuje dowiedzieć się, co stoi za tym dążeniem do wykreowania globalnego religijnego ruchu. Po chwili bębny i monotonne modlitwy liderów światowych religii zaczęły brzmieć podobnie, tracąc swój smak, rozpuszczając się w kotle duchowej zupy. Pierwszy w historii światowy szczyt pokoju gromadzący religijnych przywódców odbył się w kwaterze O N Z w sierpniu. Niektórzy są przekonani, że był to pierwszy poważny krok dla ruchu, mającego na celu powołanie jakiejś globalnej religijnej organizacji, która pewnego dnia będzie przemawiała w imieniu wszystkich religii. Robert McGinnis oraz Rada Badawcza do Spraw Rodziny mówią, że wygląda na to, iż istnieje ukryty cel zjednoczenia ludzi pod jedną religijną organizacją, tak aby dobrowolnie zaakceptowali oni cele O N Z, takie jak kontrola populacji, prawa aborcyjne oraz powstanie jednego ogólnoświatowego rządu. Zamiast tych wszystkich różnych bogów, może istnieje jeden Bóg, który objawia siebie w różny sposób różnym ludziom? No i co wy na to?
Założyciel stacji C N N i miliarder Ted Turner był honorowym głównym prowadzącym szczytu światowych religii. Turner, znany ze swoich krytycznych poglądów na biblijne chrześcijaństwo, promował koncept New Age, mówiący, że istnieje wiele dróg, które prowadzą do nieba. To, co przeszkadza mi najbardziej, to fakt, iż moja chrześcijańska sekta była bardzo nietolerancyjna. Nie był to brak tolerancji do wolności religijnej względem innych ludzi, ale uważaliśmy, że byliśmy jedynymi, którzy dostaną się do nieba. Popierający ideę globalnej religii stali się surowi dla ewangelicznych chrześcijan, którzy odmówili przyjęcia ich programu New Age.